Najlepsze zastosowania cytryn w domu, które zasługują na medal. Sprawdź, do czego możesz wykorzystać te owoce. Oto sprawdzone triki z cytryną. Przetnij jedną cytrynę na pół. Tą połówką zacznij szorować wylewkę kranu w zlewie. To na niej gromadzi się sporo kamienia. Cytryna z łatwością go rozpuści. Dzięki niej brzydki osad zniknie. Wystarczy, że zostawisz ją na jakiś czas na kranie, a rezultaty z pewnością cię zaskoczą. Kran będzie czysty i woda będzie lecieć bez problemu. Zużytej cytryny nie musisz wyrzucać. Włóż ją do zmywarki. Kwas zawarty w cytrynie zmiękcza wodę i likwiduje kamień. Jedna cytryna może być użyta na kilka cyklów zmywarki. Zadziała też jak nabłyszczacz. Dzięki niej sztućce i szklanki będą czyste i błyszczące. Ze zmywarki nie będzie się też unosił nieprzyjemny zapach. Olejki eteryczne zawarte w cytrynie działają jak zapachowy odświeżacz. Plasterki cytryny wrzuć do czajnika. Pozbędziesz się uciążliwego problemu. Do tego triku wystarczy kilka plasterków cytryny. Pokrój cytrynę, wstaw wodę w czajniku. Kiedy woda zacznie się gotować, wrzuć do niej plasterki cytryny. Gotuj wodę przez chwilę w otwartym czajniku. Następnie zamknij czajnik. Dzięki cytrynie kamień i osad rozpuści się błyskawicznie. Jest to prosty i skuteczny sposób odkamieniania czajnika. W plasterki cytryny wbij goździki i połóż na szafce. Będziesz miał spokój na długo. Dowolną cytrynę pokrój na plasterki. W plasterek wbij kilka goździków. Połóż taki plasterek na talerzyku czy podstawku i połóż na półce, stole lub stoliku nocnym. Cytryna z goździkami sprawi, że owady będą się trzymać z daleka. Dzięki niej komary nie będą się zbliżać. To połączenie sprawdza się idealnie w letnie wieczory i noce. Rozstaw w szafkach, połóż w kątach i za drzwiami. Te małe paczuszki mają niezwykłe właściwości. Przygotujesz je w kilka sekund, a ich działanie będziesz odczuwał nawet przez kilka dni. Obierz cytrynę ze skórki. Przygotuj papierowe chusteczki. Skórki z cytryny zamiast wyrzucać do kosza, zawiń w chusteczki. Zrób z nich takie paczuszki. Zapach skórek cytryny doskonale odstrasza mrówki. Dlatego warto rozstawić je w różnych miejscach w domu. Włóż połówkę cytryny do miseczki z sodą i przetrzyj kuchenkę. Wszystkie zabrudzenia znikną. Ten prosty trik ratuje mnie zawsze. Kiedy kuchenka jest brudna, wystarczy soda i cytryna. Obydwa produkty doskonale radzą sobie z zabrudzeniami. Wystarczy połówkę cytryny położyć na przygotowanej w miseczce sodzie. Taką cytryną zacznij czyścić kuchenkę. Smugi, osady i przypalenia szybko znikną z jej powierzchni. I to bez szkodliwej chemii.